Entertainment zaczyna współpracować z Kendrickiem Lamarem, Schoolboyem Q i innymi raperami w wytwórni. Jego muzyka opowiada o życiu w projektach, przemocy, nadziei. dziesiątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku Jay Rock wygrywa Grammy za piosenkę King is Dead w kategorii Best Rap Performance. Former Bounty Hunter Bloods stoi na scenie i dziękuje za swojej rodzinie, swojemu miastu, swojemu gangu. Jedyne, co się zmieniło, to kolor projektów, kolor cegieł, mówi Jay Rock o Nickerson Gardens. Ale jego historia pokazuje, że można wyjść z gangu i odnieść sukces. Nie wszyscy mają niestety takie szczęście. Jamal Maurice Damons, znany jako N W Melly, dwudziestoczteroletni raper z Florydy, oskarżony o podwójne morderstwo swoich najlepszych przyjaciół. Prokuratura twierdzi, że zabił ich dla gangu G-Shine Bloods. dwudziestego szóstego października dwa tysiące osiemnastego roku N W Sakchaser i N W Juvie, przyjaciele z dzieciństwa Melliego, zostali zastrzeleni w samochodzie. Melly twierdzi, że to był atak z zewnątrz, prokuratura twierdzi, że to był on. Detektyw Danny Polo zeznaje. Melly zna wszystkie znaki G-Shine, robi je bardzo dobrze. W jego telefonie znaleziono regulamin G-Shine Bloods i przysięgi gangu kilka dni przed morderstwem. Motyw? Prokuratura twierdzi, że morderstwa miały przynieść korzyści w promowaniu, wspieraniu interesów grupy przestępczej. G-Shine to jeden z odłamów United Bloods Nation, organizacji założonej w więzieniu Rikers Island w Nowym Jorku. Proces trwa. Melly może zostać skazany na karę śmierci. Jego adwokaci twierdzą, że przynależność do gangu nie oznacza, że zabił przyjaciół.